To teraz w pigułce. Mamy Kubusia. To jest informacja dla Kubusia. Kubusiu, słuchaj. Twój tata, Kubusiu, był bardzo wymagający. Cały czas mówił, co wolno, czego nie wolno, krytykował cię za rzeczy, które nie robiłeś dobrze, tak? Ojciec Kubusia cały czas machał paluchem i mówił mu, to źle, to nie tak, to nie fajnie, zmień to, to powinno być inaczej. Czyli potrzeby Kubusia były niezaspokojone, potrzeby emocjonalne. Nie mógł eksplorować świata w sposób autonomiczny, czyli też popełniać błędy. Nie mógł wyrażać swoich uczuć, bo to nie przystaje, nie wolno, nie można. Relacja z ojcem nie była ciepła, nie było miłości, nie było opieki, nie było troski. No i tutaj mówić w ogóle, nie ma przestrzeni kompletnie dla ekspresji swoich uczuć, emocji, ani dla spontaniczności zabawy. A jeśli chodzi o granice realistyczne, jeśli tylko jest strofowany, to jak on ma zrozumieć, co wolno, czego nie wolno? Więc tatuś Kubusia dał ciała, jeśli chodzi o zaspokojenie potrzeb emocjonalnych. Co się dalej zadziało? Gdy tata Kubusia tak robił, to za każdym razem to byłoby trochę tak, jakby mu zrobił rankę i potem kolejną. I za każdym razem, zależnie od tego, co mu mówił, to albo pogłębiał tą samą rankę, albo robił nową. Tak? Każda rana, za każdym razem, gdy mnie boli, to jest schemat. I teraz jak będziecie pracować ze swoimi pacjentami i pacjent Wam opowiada coś, co brzmi podobnie jak inna sytuacja, to przyjrzyjcie się jego ciału. Zawsze ból emocjonalny danej sytuacji, danego schematu zaczyna się w tym samym miejscu. Czyli na przykład ojejku, ściska mnie w gardle, albo tu, w piersi, albo brzuch mnie boli. Czyli tam jest rana. I to jest schemat, tak? Czyli to, o czym Wam mówiłam wcześniej. To jest ten wzorzec stały, to jest ta apka. Za każdym razem, jak mnie tatuś rani, to wzmacnia, wgrywa mi apkę. No i co się dzieje dalej? Muszę sobie jakoś z tym poradzić. Akurat Kubuś nie miał za bardzo przestrzeni, żeby atakować, kontratakować. Nie mógł unikać taty, bo tata go zawsze znajdywał, więc musiał się podporządkować. Więc Kubuś raczej jest uległy, poddany, raczej będzie wpadał prędzej w depresję i będzie miał ataki paniki i raczej będzie robił dokładnie to, co mu każe schemat. Czyli będzie działał dokładnie według tego, co mu zostało wgrane w życiu dorosłym także. I dlatego już Kubuś, będąc Kubą, dorosłym mężczyzną, wygląda tak jak ten mały chłopiec. Też załamany, też z depresją, też nie wie, co ma robić, zagubiony, nieszczęśliwy. Smutny obraz, nie?